Cześć, tu Goga. Chciałabym dzisiaj pokazać Wam, na czym polega kitowa wymiana. Jakiś czas temu stworzyłam pomysł grupy facebookowej, w której tworzymy zaangażowaną społeczność skraperek i wymieniamy się materiałami do scrapbookingu, aby tworzyć rozmaite projekty i inspirować innych. Mam nadzieję, że dołączycie do naszej społeczności i stanie się ona inspiracją do stworzenia naprawdę wielu, wielu fascynujących prac. Dzisiaj pokażę Wam, co stworzymy. Stworzymy um, kit dla Iwony do Project Life. Project Life to jest forma małego albumu, którego główną ideą jest zachowanie wspomnień. Ja mam akurat mały album, w którym tworzę pamiątkę z mojego ślubu. Każdy, każde zdjęcia są umieszczone w takich specjalnych koszulkach, które są podzielone na mniejsze części. I mam nadzieję, że kit, który dzisiaj stworzymy dla Iwony, spodoba jej się bardzo. I liczę na to, że dołączycie do wielu, wielu, wielu wymian kitowych, które jeszcze powstaną. Pokażę Wam też, jak wygląda zestaw materiałów sprowadzony ze Stanów. Jest to amerykański kit club Citrus Twist Kits. Paczki od nich przychodzą w takich fajnych bawełnianych workach. I dzisiaj pokażę Wam właśnie, co zawiera taki worek. Mamy tutaj stemple. Urokliwe stemple z napisami angielskimi. Good, true, uh, best, nie umiem czytać do góry nogami, best good friends, mm, great adventure i tak dalej. Jak widzicie, takich stempli jest bardzo dużo. Wyglądają dokładnie tak. Są na takim blistrze. Oprócz stempli, które się tu znajdują, mam jeszcze drugi komplet. Mamy karty do Project Life. Są to bardzo, bardzo, bardzo urokliwe karty. Dwustronne. Także można je wykorzystać w bardzo ciekawy sposób. Z dodatków mamy jeszcze takie drewienka, na przykład z napisami. Jakieś serca, rąby i tak dalej. Są też duże karty.
I papiery do scrapbookingu, żeby stworzyć na przykład swoje karty. W każdym kicie znajdziecie y, dikutsy, czyli y, elementy do samodzielnego wycięcia, kolejne drewienka, naklejki, alfabety i taką kartkę z inspiracjami, jak tworzyć strony do Project Life i mapki. Zanim stworzę kit dla Iwony, chciałabym powiedzieć Wam, na czym polega właśnie, właściwie kitowa wymiana. W kitowej wymianie w grupie na Facebooku znajdziecie zawsze ogłoszoną listę zapisów do kitu ze szczegółami typu data, do kiedy należy się zapisywać, data, do kiedy należy wysyłać kit. Pewnie zapytacie mnie, jak to jest z losowaniem. Losowanie odbywa się losowo, czyli przez random kropka org. Na liście zapisów pojawiają się numerki. Każda osoba, która dołączy do wymiany, ma swój numer i w trakcie losowania przyznawany, przyznawana jest para druga do takiej osoby po numerku w nawiasie, właśnie ją poznacie. Dzisiaj chciałabym stworzyć kit właśnie dla Iwony, Project Life. Pierwszy punkt z listy, właśnie nie powiedziałam, że każdy kit po liście zapisów ma listę rzeczy, które należy umieścić w takim zestawie. Mój kit do Project Life ma właśnie gotową listę i chciałabym powiedzieć Wam, że pierwszy punkt to jest pięć kart do Project Life. Postawię na to, że wybiorę pięć małych kart i pięć dużych, bo zawsze lepiej mieć więcej. Można z tego stworzyć więcej projektów. Wybrałam kit z gotowych kart do Project Life. Autorką takich kitów jest Becky Huggins. To ona właśnie stworzyła Project Life. Jak widzicie, mam tutaj opakowanie kart, które ma właśnie sto osiemdziesiąt sztuk, no już nie. Ale właśnie z niego wybiorę <clears throat> karty dla Iwony. Myślę, że dam jej coś pozytywnego. Zawsze daję kity takie, jakie chciała, chciałabym sama otrzymać. Zobaczcie na te karty, jakie są urocze. Na pewno wybiorę właśnie te.
Szczerze mówiąc, to będzie trochę zdradliwy kit, bo Iwona na pewno obejrzy film i będzie wiedziała, co dostanie. Ale chciałabym pokazać Wam, o co chodzi właśnie w wymianach. Tutaj mam y, duże karty do Project Life i staram się wybrać między innymi tak kolorystycznie, co mogłoby pasować. Bardzo podoba mi się ta karta na przykład. Taka bardzo, bardzo w moim guście. I taka iście wakacyjna. Tutaj mamy dikutsy, kolejny punkt z listy, czyli wycinane elementy. To są akurat gotowe elementy marki Pink Fresh Studio. Muszę coś wybrać fajnego dla Iwony, aby zgrywało się kolorystycznie z kartami, które już mam przygotowane. Na przykład Die-Cut Happy Spring. Jakieś zawijaski, z których może coś fajnego stworzyć. Ramka, którą może wsadzić na przykład zdjęcie z Instaxów. Ja bardzo często używam takich małych zdjęć. Mm, na przykład tak, w którym, na którym może podzielić się swoim wyjątkowym wspomnieniem albo jakimś e, radosnym wydarzeniem na takim e, dodatku w kształcie koła. Jak zapewne wiecie, dikutsy to jest moja miłość scrapbookingowa. Bardzo, bardzo uwielbiam te elementy. Chciałabym jeszcze dać jej takie dwa domki, bo wiem, że przed nią bardzo ważny etap i mam nadzieję, że, że jak już nadejdzie ten dzień, to będzie mogła stworzyć stronę i podzielić się swoją radością w albumie, dlatego takie coś daję Tobie. Kolejnym punktem na liście są naklejki. Znowu postawiłam na produkty marki Pink Fresh Studio. Aby kit nie był za, zbyt cukierkowy, dam jej trochę takich ciemnych naklejek, aby mogła stworzyć coś fajnego. Kolejnym punktem na liście jest koszulka, którą dodam później. I teraz przejdziemy do mm, fajnego punktu, czyli kartki z kalendarza. Nie mam nic takiego gotowego, dlatego no, potrzeba matką wynalazku. Mam metkę do ubrań.
E, i kawałek papieru scrapbookingowego z motywem kalendarza. Postanowiłam, że to połączę, bo może to być fajny akcent w postaci taga, na którym można napisać jakieś wspomnienie albo dowolnie go przerobić. Przykleję go sobie taśmą dwustronną. Mam nadzieję, że Iwonie spodoba się taki dodatek. Tutaj mam jeszcze taką kartę. To jest oryginalna karta do Project Life z fajnym hasłem. Z tyłu jest oczywiście taka tradycyjna, prosta karta do, zapisa- do zapisków. Ja użyję tego, żeby napisać Iwonie kilka słów. Kolejny punkt z listy to są samodzielne karty. Ja zrobię akurat pięć sztuk kart, które wytnę z papieru scrapbookingowego w wymiarze odpowiednim dla tradycyjnej karty do Project Life, małej. Mam już wycięte bazy małych kart. Teraz czas na rogi. Mam tutaj takie narzędzie, czyli zakrąglacz do rogów, specjalny do Project Life. Karta wygląda w ten sposób. A karta po obcięciu prezentuje się tak. Czyli tak jak oryginał. Jeszcze nie mam pomysłu, jak ozdobię te karty. Dam się ponieść. Zacznę od przyklejenia kilku taśm, które pomogą mi stworzyć bardzo fajny klimat w kartach. Z uwagi na to, że mam mało czasu, a chciałabym naprawdę stworzyć bardzo, bardzo fajne karty dla Iwony, odkładam je sobie i zajmę się nim, nimi później. Kit jest prawie gotowy. Pokażę Wam, jak wygląda to, co już mam. Mam karty w dwóch rozmiarach, mam dikutsy pod spodem, naklejki takie tekturowe i na potrzeby <laughs> wymiany metkę po ubraniach ozdobioną papierem scrapbookingowym z kalendarza.
No i oczywiście moje karty tutaj, które będę kończyć później. Co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć to, że zachęcam Was do takich wymian, zachęcam Was do tego, żeby dzielić się swoimi zdjęciami, filmami na temat kitowej wymiany, żeby polecać to innym, jeżeli Wam się podoba. No i żeby przede wszystkim nie bać się próbowania różnych rzeczy w scrapbookingu. Uważam, że to bardzo, bardzo fajna pasja i mam nadzieję, że y, mój pomysł w jakiś tam sposób Was zainteresował i dołączycie do naszej społeczności na Facebooku. Jeszcze raz, kitowa wymiana. Y, no i co? Mam nadzieję, że, że będzie Was dużo, y, że wymiany Wam się spodobają. Życzę Wam tego, żebyście zawsze y, były zadowolone, żeby wena przychodziła na pstryknięcie palców i y, żeby takie przedmioty sprawiały Wam bardzo dużo radości, tak jak mnie, mi sprawiają. I ja uwielbiam obdarowywać ludzi. Mam nadzieję, że wszystkie paczki, które, wszystkie kity, którymi się dzielę, wywołają uśmiech na, na twarzy osoby, która je otrzyma. Jeszcze raz zapraszam Was właśnie do, do kitowej wymiany, do dzielenia się wszystkim, co stworzycie, wszystkimi zdjęciami. Niedługo powstanie blog, na którym właśnie będą publikowane nasze prace. No, tylko potrzebuję jeszcze trochę czasu. No to tyle. Dzięki za obejrzenie i, i do następnego.